Panowie czekają na kogoś?
Tak.
Do kogo?
No właśnie się zastanawiamy.
No ale jak się zastanawiacie, kończymy już dzisiaj.
Nie szkodzi. Nam nie przeszkadza.
Wy napite jesteście.
No to co?
Czyście poszaleli, tu pijecie?
A czy to jest nasza wina, że to jest jedyne bezpieczne miejsce w gminie?
Tak jest. Wszędzie te wariaty z aparatami biegają i zaraz.
I potem skandal na całą Polskę.
Ale tu jest urząd, tu pić nie wolno!
Ja do toalety, to chyba wolno.
O, to są równi i równiejsi.
Zrobił z tym porządek po wyborach, psia krew!
Kamień na kamieniu nie zostanie.
A niech was wszyscy diabli!